Cześć! Witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku na kanale. Dziś chciałem dla Was zrecenzjować zestaw, który sobie dzisiaj kupiłem, czyli Lego Ninjago wyścigówka Lloyda Evo. A więc ja jestem IgnacyTV i zapraszam Was, moi drodzy widzowie, do oglądania. Okej, a więc... Dobra. To jest zestaw od 6 roku życia. Numer katalogowy to 71763. Lloyd's Racer Car, czyli po polsku wyścigówka Lloyda Evo. Ja jakoś jest, mi się akurat ta nowa seria Core, czyli jak niektórzy też mówią na to Evo, to mi się ona bardzo podoba. No, myślałem na początku, jak nazwy słyszałem, że to jest Nocna Zjawa remake, ale nie, według mnie to jest nawet lepszy pojazd trochę od Nocnej Zjawy. Mamy tutaj mały pojazd wężonów i dwóch wężonów i tu mamy jako minifigi. Poczekajcie, muszę trochę ostrość włączyć. Lloyda, takiego małego węża i Kobra Mechanik. Już miałem jednego Kobra Mechanika, ale ten Kobra Mechanik jest inny. I tu mamy jeszcze dynamit i same autko. Jak wiecie, na każdym rogu mamy ninja z misją, a tu akurat nam się trafił Lloyd, bo to jego pojazd i kolejny sztandar do kolekcji. Ja się bardzo cieszę. Teraz tył. Te tyły według mnie, jak mówił pod jednym odcinkiem Klockozaur z recenzji Zane's Power Up Mech, czyli energetycznego mecha Zane'a po polsku, że te pudełka wyglądają jak z Chińczyka. Masz rację, Klockozaur? Naprawdę one wyglądają jak z Chińczyka, ale te przody, jak też mówił, są piękne. Ja się z nim totalnie zgadzam z Klockozaurem. Jak to oglądasz, to super, Klockozaur. Ja się zgadzam z Klockozaurem. Te nowe pudełka są prześwietne, tylko z przodu. A z tyłu to już masakra totalna. Tu jeszcze, żeby wejść na Lego.com, coś Lego.com Ninjago. Tutaj mamy jakieś takie tam. No, a więc teraz sobie otworzymy. Ja użyję metody nożyczek. Dobra, <laughs> moja metoda nożyczek nie zadziałała, a więc musimy sobie jakoś poradzić. Ja się cieszę, że w ogóle mam ten zestaw. Mam całkiem długie pudełko. No, mamy tutaj mini paczkę, taką mniejszą. Tutaj mamy mniejszą trójkę. Mini, mini czwórkę. I też mało klocków ma ta jedynka, więc cztery paczki, jedna duża. Instrukcja oczywiście, taka jakaś twardsza. Ja jakoś przepadam za tymi twardszymi, te miękkie raczej tak pół na pół. I oczywiście coś, co najmniej lubię w zestawach, naklejki, bo zawsze mi się nierówno. Wait a minute.
Nie dostaliśmy tego do odczepiania elementów, tylko nie to. No nie, no nie ma. Ale mamy za to do Lloyda włoski, z tego się cieszę. Dobra, Boże, ja tak już to przedłużam, a więc ja się biorę teraz za składanie i widzimy się po przerwie. Dobrze, a więc już złożyłem cały zestawik, jak widzicie pudełko puste. Tylko coś takiego jakieś. Dobra, a więc teraz sobie je sprezentujemy. Tu mamy cały samochód z minifigami. A więc najpierw sobie przejdźmy do minifigurek w tym zestawie, ale przejdźmy sobie teraz do pierwszej minifigurki. Pierwsza minifigurka to jest Lloyd Evo. Tak. A więc tu go mamy. Poczekajcie. Okej, mamy. On ma taki jakby śrubokręt. Ma bardzo ładną konsystencję kolorów stroju, ma swój zielonkawy nowy mieczyk i takie nadruki. Ja bardziej omawiałem w Ninja do drzwi świątyni, na który recenzja, która już się pojawiła, chyba 2 tygodnie temu, tydzień, już nie pamiętam dokładnie, i tam był też Lloyd, a więc cieszę się. I taki naramiennik z 11 sezonu i oczywiście ma takie swoje podstawowe minki, złą oraz uśmiechniętą. I teraz muszę zobaczyć, teraz no, tyłu akurat wam nie pokażę, bo ta główka jest jakoś mocno mi się przyczepiła, ale ma za to takie włoski. Fajne nawet. Takie włoski one się pojawiły pierwszy raz w turnieju żywiołów z Legacy i Polybagu z Lloydem z wyspy, no i oczywiście zestawach z wyspy Seabound i teraz w Core zestawach, czyli Evo, jak niektórzy tak mówią. Ja wolę mówić raczej Evo, ale Core też spoko, ale nazywa się, główna nazwa to Core. A więc to była pierwsza minifigurka, to teraz sobie przejdźmy do drugiej. Kolejna minifigurka to jest Cobra Mechanik. Ja miałem już Cobra Mechanika, ale w innej wersji, bo ten tu ma jako takie mechaniczne sprzęty ogień. Takie dwa ognie, bardzo fajnie. Taki podstawowy wąż Evo. Raczej go jeszcze będę, bo ja zbieram sobie takich wężów armię. No i tu mamy jakieś takie rączki mechaniczne i taki szaro-pomarańczowy wąż. Dalej mamy inną konsystencję kolorów. Tu ma czarne nóżki. Zobaczcie, ten główny jego kolor w tym to jest pomarańczowy, a tu taki szarawo-czarny. Ma jeszcze taki TNT, czyli dynamit i taki pistolecik. Taki pistolecik był w tym wężu od zestawu Zane's Power Up Mech, czyli energetyczny mech Zane'a.
Na którego recenzję Was z chęcią zapraszam. No i tam był taki pistolecik, tylko że tamten był chyba czarno-szary, już nie pamiętam, a ten jest srebrny i taki maluszek wąż. Bardzo ciekawa minifigurka. No i teraz sobie omówmy same auto. Dobra, a więc same auto. Bardzo się ciekawie prezentuje. Niestety bardzo mi się kojarzy z tą nocną zjawą. Na koniec sobie porównamy. Tak to się odczepia. Szkoda, że to nie tak jak w nocnej zjawie. Nie ma tego mechanizmu, ale szybka. Interesujące. O, tu mamy taki element i tu się ją przyczepia. No. No i tu mamy... No i według mnie ten Z jest... No, według mnie jest troszkę, odrobinkę podobny do Speed Championów. Bardziej jest ta wyścigówka Jaya Evo podobna do Speed Champions. Ma tu takie pociski. Tu. Trochę mi się kojarzą z pulpet. No i tu mamy takie pulpeciki. Tu. Ojej, oj. Jedno mi się wystrzeliło, a drugie nie. To teraz sobie je szybko jeszcze. Bez cięcia. No. Włożyłem. No i tak jak mówię, mamy silniki. Koła. Też fajne. Tu mamy takie różne złote elementy, jak w energetycznym mechu Zejna. Tu ma takie, ale takie ostrzejsze rzeczy, katany, te inne. I kolejny sztandar do kolekcji. Tym razem tu widzimy taki jakiś klasztor i drogę. Tu mamy różne naklejki. Ja takim fanem naklejek nie jestem. Tu mamy na przykład nadruk. No i jak mówiłem, tu może tego nie mówiłem, ale tu sobie minifigurka może usiąść. Tu mamy fajny nawet ten zderzak. Mi się podoba jakby coś ten zderzak. No. I fajne jest to, że możemy tak jakby tak robić tak. No i tylne koła są takie same jak przodne z przodu. I ten sztandar. No. A od dołu się tak pół na pół prezentuje. I tu mamy takie nadruki, jak mówiłem. Dobra. A więc, jeśli chodzi, mam ocenić ten zestaw, to według mnie ocena tego zestawu, nie no, żartuję, jeszcze go nie oceniamy. Ostatnia najlepsza rzecz, resorek w Lego. Resorek w Lego Ninjago. Piękny samochodzik, nie no, ale niektórzy narzekają, ale mi się według mnie ten samochodzik jest przepiękny. Tu może ten mały wężyk usiąść, taki zabawkowy samochodzik. Tu mamy jakieś takie silniki, tu mamy ogień. No i po prostu taki resorak. Taki po prostu resorak w formie Lego. Dobra. Oj, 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 co ja narobiłem?
A więc, jak obiecałem, porównamy sobie teraz ten zestaw z Nocną Zjawą. Z oczywiście 8 sezonu Ninjago, Synowie Garmadona. No i takie małe porównanie do Nocnej Zjawy, którą też mam, jak widzicie. No, według mnie ta Nocna Zjawa, no, jest większa na pewno, ale to auto Evolution mi bardziej przypadło do gustu. Naprawdę. Ale Nocna Zjawa też prześwietnym setem, a więc jak wam się spodobał ten odcinek, to możecie dać łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. I jak tego nie robicie, to musicie to zrobić. A więc ja będę się z wami żegnał. Do następnych odcinków. Cześć!